W lekturze Pan Tadeusz występuje wielu bohaterów, ale najważniejsi są następujący. Nestor rodu Sopliców to sędzia, który pod wieloletnią nieobecność brata opiekuje się tytułowym Tadeuszem, czyli synem Jacka Soplicy. Dawny zatarg o zamek stara się zakończyć hrabia, ostatni z Horeszków. Wiernym sługą tego rodu jest klucznik Gerwazy, żyjący w konflikcie z woźnym Sopliców, Protazym. Telimena to światowa kobieta opiekująca się Zosią, która jest córką zmarłej Ewy Horeszko, w której zakochany był Jacek Soplica. Zaś ksiądz Robak pod koniec utworu tak naprawdę okaże się Jackiem Soplicą, czyli ojcem Tadeusza. Pan Tadeusz rozpoczyna się inwokacją, w której narrator zwraca się do swojej ojczyzny Litwy i opisuje ją jako pogodny kraj dzieciństwa. Tytułowy Tadeusz po latach nauki spędzonych w mieście wraca do Soplicowa. W domu nikogo nie zastaje i odkrywa, że jego dawny pokój zajmuje teraz kobieta. Zaintrygowany młodzieniec przez okno dostrzega w ogrodzie dziewczynę ubraną tylko w białą sukienkę, którą wówczas panie nosiły w roli bielizny. Gdy dziewczyna wbiega do środka, przestraszona jego widokiem ucieka, a zmieszany Tadeusz wychodzi. Okazuje się, że Soplicowie i Horeszkowie mają zakończyć spór o zamek, dlatego do dworku zjechało się wielu gości. Sędzia jest wzruszony widokiem bratanka, a podczas wieczornej uczty toczą się rozmowy między innymi o polityce, grzeczności i modzie francuskiej. Kiedy do towarzystwa dołącza spóźniona Telimena, zwraca na siebie uwagę Tadeusza wzrostem, urodą i obyciem. Chłopak jest przekonany, że to właśnie ją widział wcześniej w ogrodzie i chętnie z nią flirtuje. W nocy zaś ksiądz Robak budzi sędziego i przekazuje mu tajne wieści. Podobno jest emisariuszem, czyli tajnym wysłannikiem politycznym. Kolejnego dnia w drodze na polowanie hrabia Horeszko widzi zamek i zauroczony romantycznym widokiem podąża w jego kierunku. Pod murami spotyka klucznika Gerwazego i mówi mu, że zamierza przystać na warunki Sopliców i zrzec się zamku, gdyż nudzi go długi proces. Gerwazy wybucha gniewem, woła, że z Soplicami nie może być zgody i opowiada mu o dziejach tego miejsca. Stolnik Horeszko często zapraszał do siebie znanego awanturnika Jacka Soplicę, a kiedy ten zakochał się w jego pięknej córce Ewie, podał mu czarną polewkę, będącą znakiem, że odmawia ręki dziewczyny. Niedługo później Moskale zaatakowali zamek stolnika, gdyż ten popierał konstytucję 3 maja. Gerwazy widział, jak Jacek zastrzelił jego pana i poprzysiągł Soplicom zemstę.
Kiedy hrabia wraca do Soplicowa, widzi w sadzie piękną Zosię i zachwyca się jej urodą. Przepędza go jednak ksiądz Robak, wołając, że owoce z tego ogródka nie są dla niego. Po śniadaniu hrabia ponownie widzi Zosię, ale tym razem jest rozczarowany. Nie wydaje mu się już ona nimfą, a zwykłą, ładną dziewczyną. W pobliskim gaiku towarzystwo zbiera grzyby, a znudzona Telimena idzie na wzgórek nazywany Świątynią Dumania. Tam odnajduje ją sędzia i zwierza się, że ojciec Tadeusza przekazał przez księdza Robaka życzenie, by młodzieniec ożenił się z Zosią. Telimenie nie podoba się ten pomysł, gdyż sama jest zauroczona Tadeuszem. Zgadza się jednak poczekać na rozwój wydarzeń i zobaczyć, czy młodzi się sobie spodobają. Po odejściu sędziego do Telimeny dołączają Tadeusz i hrabia. Podczas rozmowy o malarstwie i sztuce Telimena i hrabia zachwycają się włoskimi pejzażami. Tadeusz zaś uważa, że to litewskie widoki są piękne. Gdy rozlega się dzwonek na obiad, Telimena korzysta z chwili nieuwagi hrabiego i podaje Tadeuszowi klucz wraz z liścikiem. Kolejnego dnia ma się odbyć polowanie na niedźwiedzia. W karczmie ksiądz Robak pokazuje zebranej szlachcie tabakierę zdobioną wizerunkiem armii Napoleona, z której zażywać miał sam generał Dąbrowski. Robak zachęca zebranych do powstania przeciwko Moskalom i do metaforycznego oczyszczenia domu. Kiedy jednak widzi pędzącego na koniu Tadeusza, który spóźnił się na polowanie, podąża za nim. Na miejscu niedźwiedź niemal zabija Tadeusza i hrabiego, którzy niedoświadczeni w polowaniach pudłują, ale ratuje ich ksiądz Robak, który w ostatniej chwili wyrywa Gerwazemu strzelbę i zabija zwierza. Na zakończenie Wojski odgrywa na swoim rogu pieśń o łowach, a w drodze powrotnej opowiada historię dwóch szlachciców, Domejki i Dowejki, których spór zakończył się wielką przyjaźnią. Telimena uznaje, że sama wyjdzie za młodego Soplicę, zaś Zosię wyda za młodego Horeszkę. Tymczasem Tadeusz upewnia się, że to Zosię, a nie Telimenę widział w ogrodzie. Jest zmieszany i zły, a gdy Telimena pyta go o powód złego nastroju, zdenerwowany wybiega i błądzi po lesie. Gdy trafia do świątyni Dumania, widzi tam płaczącą Telimenę, która nagle zaczyna dziwnie podskakiwać. Okazuje się, że obeszły ją mrówki. Młodzieniec jej pomaga i dochodzi do zgody, po czym oboje osobno wracają do Soplicowa. Podczas kolacji wydawanej w zamku czuć wyraźne napięcie. Służba Sopliców i Horeszków nie może dojść do porozumienia. Rejent i asesor są źli na psy i niezadowoleni z polowania, a hrabia flirtuje z Zosią, co denerwuje Tadeusza, który zauważa, że Telimena ma zmarszczki i brakuje jej dwóch zębów. Podkomorzy chce podarować hrabiemu skórę niedźwiedzia, na co ten denerwuje się i woła, że weźmie ją, ale razem z zamkiem.
Zaś Gerwazy nakręca stare piszczące zegary, przeszkadzając tym podkomorzemu. Rozpętuje się wielka awantura, wskutek której Gerwazy i hrabia uciekają, a później planują zajazd na Sopliców, by odebrać nie tylko zamek, ale cały majątek. Gdy kolejnego dnia sędzia kończy pisać przeciwko hrabiemu i Gerwazemu pozew, odwiedza go ksiądz Robak, o którym sędzia myśli, że jest przyjacielem jego brata Jacka Soplicy. Twierdzi, że Jackowi nie podoba się zachowanie Telimeny, która mąci w głowie Tadeuszowi i hrabiemu. Wyjaśnia, że Jacek łożył na utrzymanie Zosi, mając nadzieję, że wyjdzie ona za mąż za Tadeusza, co spowodowałoby zgodę pomiędzy Soplicami i Horyszkami oraz powrót zamku w prawowite ręce. Zwraca też uwagę na to, że hrabia i stojąca za nim szlachta będą potrzebni w powstaniu przeciw Moskalom. Chce więc pogodzić mężczyzn, ale to powoduje opór sędziego, uważającego, że sam powinien być przez hrabię przeproszony. Po tej rozmowie Robak chce porozmawiać z hrabią, ale nie zastaje go w domu, gdyż ten w pobliskim Dobrzynie zwołuje szlachtę na naradę. Zebranie urządzone jest w domu Maćka nad Maćkami, poważanego starszego mężczyzny. Szlachta radzi o powstaniu przeciwko Moskalom. Bartek Prusak uważa, że należy się przyłączyć do Napoleona, a Maciej sądzi, że najpierw należy się dowiedzieć, gdzie są wojska francuskie i ile ich jest. Prusak uznaje więc, że trzeba poczekać na księdza Robaka, który będzie miał te informacje. Jednak wielu mężczyzn jest chętnych do natychmiastowej walki, przez co wywiązuje się wielka kłótnia. Sytuację wykorzystuje Gerwazy, by podburzyć szlachtę przeciwko Soplicom. Jego manipulacje przejrzane zostają przez Prusaka i Jankiela, ale skorzy do bitki awanturnicy nie słuchają głosu rozsądku, wspominając, że przecież ksiądz Robak mówił o oczyszczeniu domu ze śmieci przed przyjazdem Napoleona. Kiedy nadjeżdża hrabia, krzycząc hejże na Soplicę, mężczyźni wyruszają na Sopliców. Tymczasem Jankiel i Bartek Prusak potajemnie odłączają się od reszty towarzystwa. W Soplicowie Tadeusz przez dziurkę od klucza widzi, że sędzia i ksiądz Robak zapłakanie obejmują się. Nie wie, że ksiądz Robak właśnie wyznał bratu swoją prawdziwą tożsamość. Mówi też o szykowanym powstaniu i oświadcza, że musi je powstrzymać, gdyż Napoleon ze swoją armią jest jeszcze zbyt daleko, by na niego liczyć. Po jego odjeździe Tadeusz wyznaje sędziemu, że kocha Zosię, ale z powodu popełnionych przez siebie błędów musi wyjechać. Tak naprawdę ciężko mu wyplątać się ze skomplikowanego związku z Telimeną i wie, że nie zgodzi się ona na oddanie mu Zosi.
Również spotkana Telimena czyni mu wyrzuty, że najpierw ją uwiódł, a teraz jest dla niej oschły. Żąda od niego wyznania miłości i chce, by ją poślubił, a gdy ten opiera się, nazywa go podłym kłamcą. Tego dla Tadeusza jest zbyt wiele i z rozpaczy młodzieniec chce się utopić w stawie. Tam jednak spotyka hrabiego, który wraz ze swoimi dżokejami pojmuje go w niewolę, po czym najeżdża na dworek. Dobrzyńska szlachta w nagrodę za szybką akcję urządza sobie suto zakrapianą ucztę, korzystając z obfitych zapasów Soplicowa, po której wszyscy twardo zasypiają. W nocy do dworku przyjeżdża batalion Moskali i przywiązuje śpiącą szlachtę dobrzyńską do ich własnych szabel. Sympatyzujący z Soplicami kapitan Rykow na prośbę sędziego i Telimeny proponuje majorowi Płutowi, który jest Polakiem, by zwolnić więźniów i puścić całe zajście w niepamięć, ale ten nie chce o tym słyszeć, gdyż wreszcie ma okazję zemścić się na irytującej go szlachcie dobrzyńskiej. Sytuację rozładowuje ksiądz Robak, który wjeżdża z kilkoma szlachcicami przebranymi za wieśniaków i proponuje Moskalom śniadanie, podczas którego nie żałuje im alkoholu, przez co żołnierze szybko się upijają. Kiedy podchmielony major Płut zaczyna naciskać na kobiety, by z nim tańczyły, a później całuje Telimenę w ramię, Tadeusz go policzkuje, skutkiem czego Płut zaczyna krzyczeć o buncie i wywiązuje się bitwa. W walce pomiędzy Moskalami a uwolnioną w międzyczasie szlachtą szala zwycięstwa przechyla się raz na jedną, a raz na drugą stronę. Robak zasłania hrabiego własnym ciałem, ratując go od śmierci i sam zostaje postrzelony. Major Płut wzywa na pojedynek Tadeusza, ale do walki wysyła Rykowa, na co zamiast Tadeusza zgłasza się hrabia. Kiedy jednak na rozkaz Płuta jeden z Moskali chce postrzelić Tadeusza, bitwa wybucha na nowo. Siły zjednoczonej wobec wspólnego wroga szlachty dobrzyńskiej zaczynają przeważać, a zrzucenie na Rosjan sernicy ostatecznie przypieczętowuje zwycięstwo. Na koniec ksiądz Robak ratuje jeszcze życie Gerwazemu, podcinając go podczas biegu, dzięki czemu klucznik unika śmiertelnego postrzału. Po bitwie do rannego księdza Robaka sędzia na jego prośbę wzywa podkomorzego, kapitana Rykowa i Gerwazego. Rykow obiecuje nie wpędzić Polaków w tarapaty i wyznaje, że ich bardzo lubi. Gerwazy oświadcza, że Płut nie będzie już dla nikogo przeszkodą, a najaktywniejszym szlachcicom, w tym Tadeuszowi, poradzone zostaje, by uciekli do Księstwa Warszawskiego, dzięki czemu uwolnią od winy pozostałych. Tadeusz zaręcza się z Zosią, a hrabia, który godzi się z Tadeuszem i również pragnie wyjechać jako bohater, od Telimeny otrzymuje kokardę. Ksiądz Robak błogosławi Tadeuszowi, ale nie wyjawia mu, że tak naprawdę jest jego ojcem. Swoją historię opowiada tym, którzy pozostali. Wyznaje, że to on jest Jackiem Soplicą.
Opowiada o przyjaźni stolnika Horeszki, o swojej miłości do Ewy, o późniejszym ożenku bez miłości, ucieczce w alkohol i śmierci żony. Gdy stolnik zmusił Ewę do ślubu z wojewodą, Jacek był zdruzgotany i pojechał pod zamek. Był świadkiem ataku Moskali, ale widząc kolejną wygraną stolnika, ze złości chwycił strzelbę jednego z Rosjan i zanim wycelował, broń wypaliła, zabijając Horeszkę. Dręczony wyrzutami sumienia i okrzyknięty zdrajcą, Jacek wyjechał z kraju, by walczyć w armii Napoleona, a później przywdział habit i poświęcił się misji emisariusza. Gerwazy wyznaje, że przed śmiercią stolnik wybaczył Jackowi, a później Jankiel przynosi list z informacją, że Napoleon wypowiada Rosji wojnę. Jacek umiera szczęśliwy. Wiosną na Litwę przybywają wojska Napoleona, które przynoszą wolność. Do Soplicowa zajeżdżają polscy generałowie Dąbrowski, Kniaziewicz, Małachowski, Giedroyć i Grabowski. W dzień Najświętszej Panny Kwietnej odprawiona zostaje msza święta, a zrehabilitowany Jacek Soplica otrzymuje pośmiertnie od Napoleona odznaczenie Legii Honorowej. Odwieczni wrogowie, Gerwazy i Protazy się godzą, a psy Kusy i Sokół równocześnie łapią zająca, co prowadzi do zgody pomiędzy asesorem i rejentem. Przedstawione towarzystwu zostają też zaręczone pary, Zosia i Tadeusz oraz asesor i Tekla Hreczyszanka. Podczas wielkiej uczty Wojski prezentuje gościom serwis pochodzący z czasów potopu szwedzkiego, zdobiony scenami z historii i z życia szlachty. Gerwazy ofiaruje swój rapier scyzoryk generałowi Kniaziewiczowi, który jako jedyny potrafi się nim posługiwać. A Maciek nad Maćkami nie jest zadowolony z żołnierzy polskich, którzy zorganizowani są na sposób francuski. Kiedy wchodzi trzecia zaręczona para, rejent ubrany we francuski frak i telimena, oburzony ubiorem tego pierwszego Maciek wychodzi, a zły na niedotrzymanie słowa przez tę drugą hrabia jest wściekły. Tymczasem Zosia i Tadeusz decydują się na uwłaszczenie chłopów, a Gerwazy ofiarowuje im skarb ukryty w zamku i swoje oszczędności. Jankiel odgrywa na cymbałach piękny koncert, w którym zgromadzeni odnajdują ważne dla narodu wydarzenia, takie jak uchwalenie Konstytucji 3 maja i utworzenie Legionów Polskich, a na koniec zebrani tańczą poloneza. W epilogu narrator wyraża tęsknotę do ojczyzny, swojego kraju dzieciństwa, który starał się ukazać w tym utworze. W kolejnym materiale zajmę się omówieniem lektury Pan Tadeusz. Jeśli podobał Ci się ten film, możesz go polubić i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.